Dzień dobry kochani, dzisiaj wrzucam trochę wcześniej odcinek, bo mamy odcinek powyborczy, już znamy oficjalne wyniki, zwycięzcą jest Karol Nawrocki. Drugie miejsce oczywiście Rafał Trzaskowski, różnica jest bardzo niewielka, rzędu niecałych dwóch procent. I co to będzie dla nas oznaczać? Właśnie o tym dzisiaj trochę opowiem. Jak możecie się domyślać, nie wygrał mój faworyt, ale ja mam takie podejście, że po pierwsze prezydent to są dla mnie takie wybory, wiecie, trochę drugorzędne. A po drugie mam trochę poczucie, że żyjemy w demokracji i każdy wynik należy szanować i wiecie, ja nie będę tutaj mówić, że wybory zostały sfałszowane i tak dalej, tylko po prostu przejdę już do odcinka. Generalnie już przez ostatnie, ostatni czas, od kiedy Platforma wygrała wybory, mieliśmy taki moment, taki czas, że prezydent był z innej partii. I z czym nam się to wiązało? Oczywiście Karol Nawrocki twierdził, że nie jest z żadnej partii, ale jakby ja to generalnie, wiecie, trochę traktuję z przymrużeniem oka, bo popiera go Prawo i Sprawiedliwość w dalszym ciągu. No i prezydentem był Andrzej Duda. No i właśnie e, politycy Platformy Obywatelskiej mówili, że on torpeduje ich pomysły i tak dalej. No więc właśnie Rafał Trzaskowski ma być remedium na to, że kiedy wybierzemy Trzaskowskiego, no to wszystko będzie już mogło iść zgodnie z tym, co nam Platforma obiecała w kampanii parlamentarnej. No i powiem wam, drodzy Państwo, tak nie będzie. Będzie to Karol Nawrocki. No i więc wydaje mi się, że Platforma będzie miała dalej pod górkę i cała Koalicja Obywatelska. Natomiast wydaje mi się, że dla dobra pewnych rozwiązań Polski należałoby się w pewnych kwestiach spróbować chociaż dogadać, a nie walczyć na noże. Chociaż zobaczymy, co z tego będzie. I generalnie ten wybór, gdzie naprawdę yy, moim zdaniem kandydat nie był jakiś super mocny, wiecie, to nie był taki game changer, chociaż oczywiście wygrał, ale to mm, wydaje mi się, że to mógł być polityk jeszcze wyższej klasy, jeśli chodzi o PiS. To oznacza, że ludzie są niezadowoleni z rządu Donalda Tuska i jako yy, tak to odbieram, tak odbieram ten wybór, bo yy, Platforma straciła w swoich bastionach, młodzi ludzie zagłosowali na Nawrockiego, gdzie to nie było w ogóle, wiecie, prawdopodobne jeszcze przy wyborach parlamentarnych. Nie zostało zagospodarowanie wyborcy Konfederacji i Grzegorza Brauna, bo on już tę formację opuścił. I mam wrażenie, że zostały tutaj popełnione jakieś błędy. Musiałabym przeanalizować dokładnie kampanię, ale to, co mi się rzuca tak na pierwszy, jak na takie pierwsze wspomnienie tej kampanii, to jest to, że nie było tam żadnych wyrazistych haseł, było to, że właśnie PiS nie będzie rządzić i tak dalej. Ja tak to odbierałam. Nie było chyba pełnego zaangażowania całej Platformy w tą kampanię. Może było złe targetowanie tych eventów, bo jakby wiecie, przekonywanie przekonanych jest troszkę bez sensu. No i mm, oczywiście niedoszacowanie yy, Nawrockiego, tak? Ale mam wrażenie, że może nas czekać trochę chaosu też w związku z tym prezydentem z innej partii. No i co? No i najbardziej będą ciekawe wybory parlamentarne. Jak to wpłynie na te wybory parlamentarne, że prezydent będzie z innej partii. Mam wrażenie, że teraz, gdybym ja była w sztabie Platformy albo w jakimś lokalnym, wiecie, chociażby, to bym powiedziała, kochani, bierzemy się do roboty, bo naprawdę to trzeba zrobić, jeśli Platforma chce dalej rządzić, bo to naprawdę nie wygląda zachęcająco i ludzie teraz powiedzieli, panie Tusk, nam się to nie podoba, tak? Nam się nie podoba to, co pan robi i my sobie zagłosujemy na kogoś innego. Ja jestem ciekawa w ogóle, jak ta prezydentura będzie wyglądać, bo to jest podobny przypadek jak z Andrzejem Dudą, że wiecie, nie wiemy za dużo o człowieku. Przychodzi do nas człowiek, nie za dobrze go znamy, a mówimy, dobra, zostań prezydentem. No i tak będzie. No i tak jest nawet. No, także wiecie, ja się nie załamuję, bo to też nie o to chodzi, jakby to jest wbrew pozorom tylko polityka. I co? No i zapraszam Was do polubień, komentarzy, subskrypcji i może jeszcze ten temat wróci, bo chciałam zrobić taką szerszą analizę różnych grup, które głosowały w tych wyborach. Trzymajcie się.